Ciasny, jeśli chodzi o taktykę. Ta organizacja gry, o której wspomniałem, powoduje, iż każdy z Chrobrym ma trudno.
A więc ruszyli już pierwsza piłka w kierunku Paweł Tupaj, daleki wyrzut z autu, podbita piłka w powietrze. Jeszcze walczył tam o nią do samego końca gracz Chrobrego. Jest Lewandowski na polu karnym. Pierwsza szansa, no i mogło być groźnie. Ruchu Chorzów. Dobre te pierwsze sekundy gospodarzy. Kolejne dośrodkowanie. Teraz pomyłka. Bartlewicz zamyka tę akcję. Wycofanie piłki. Jest strzał i nad poprzeczką po interwencji Szwocha. Będzie i zapewne dośrodkowanie za moment na pole karne Ruchu Chorzów. Jednak Szwedzik, chyba jednak strzał z kozłem. Nie mógł mieć problemów z tym Martin Turk. 11 minut.
To jest taki moment właśnie problemu, jeśli chodzi o działania piłkarskie. A może teraz
Teraz ma trochę miejsca Miłosz Kozak, już wchodzi w dribbling. Miłosz Kozak, lewa noga, Kozak, ale dobrze, do samego końca. Obrona Chrobrego, ale nic z tego, bo Momes Grani pokazuje, że ta jego noga jest naprawdę dobrze ułożona. 1-0, Ruch Chorzów obejmuje prowadzenie.
Mezgrani świetnie, jeśli chodzi o ustawienie, świetnie, jeśli chodzi o nabieg, jeszcze lepiej względem uderzenia na bramkę. Trzecia bramka tego gracza. Analizowałem przed tym spotkaniem jego liczby i na pewno gra jest lepsza niż te liczby, ale w końcu w ważnym momencie, w szczególności bramką, ale tymi umiejętnościami, które tam są z przodu, na tych pozycjach 7, 11, 10, 9, wzbudza to na pewno respekt, jeśli chodzi o Chrobrego.
Oj, co zrobił teraz Bugajdis? Miłosz Kozak nie trafia! Nie trafia piłkarz Ruchu Chorzów.
Taką sytuację, którą widzimy teraz w taki sposób, ale musimy to również zaznaczyć, to musi wybrzmieć. Polska piłka potrzebuje takich zawodników jak Miłosz Kozak, który przede wszystkim chce grać w piłkę. Zawodnik ma piłkę otwartą, ma komfort, jest korytarz do podania, otworzyło się, a jednak podaje źle, najczęściej do rywala.
Dośrodkowanie, jak to się zakończy? Miłosz Kozak! I teraz już się udało, 2-0, Ruch Chorzów prowadzi z Chrobrym Głogów.
Ma swoją bramkę Kozak, ale świetnie zapracował, jeśli chodzi o ustawienie. Złapał plecy obrońcy, był w cieniu. Obrońca Chrobrego nie spodziewał się, że wyskoczy. Świetny timing. On ma te pierwsze metry bardzo mocne, szybkie. To było trudne do wykończenia, a on to zrobił.
Natomiast nie mogą.
Taka pobudliwość, jeśli chodzi o akcje ofensywne, bycie pod grą, to cecha charakterystyczna tej rundy, a w tym meczu kompletnie tego nie pokazał, nie był sobą. Ależ nie odnalazł się Mazur w tłoku, do Zimka mógł rozprowadzić.
Kolejna centra, uderzenie Mazura, zbicie Cykały.
Bartlewicz, cyk, Mazur, jest szansa, jest gol! Trafia do bramki Patryk Szwedzik, łapie kontakt Chrobry Głogów, pracowali na to trafienie i wreszcie są efekty.
Pochwała przede wszystkim jeśli chodzi o konsekwencje, o taką chęć wepchnięcia piłki do bramki, ponieważ z akcji względem jakości gry gospodarzy brakowało sporo, by pochwalić cokolwiek, jeśli chodzi o taką kulturę gry, wypracowanie czystej szansy, a tutaj w końcu się...
Teraz jednak głupia strata.
Oj, ależ tam szukał przewinienia Kozak, dobrze nie trafił.
Jest Lewandowski, zobaczmy, Mateusz Lewandowski broni Turk. Zatrzymywany, dobrze Grzelak, jest asekuracja, jest przejęcie. I znów Mazur, ileż on się dzisiaj okopie tych piłek z własnej połowy. Uwaga, bo jest wyrównanie! Lewandowski trafia do siatki i kto wie, czy to nie jest trafienie, które da utrzymanie Chrobremu Głogów.
Ależ radość i w pełni zasłużona bramka, w pełni zasłużony powrót do tego meczu, a ten mecz się jeszcze nie skończył. Czy Chrobry pójdzie po trzecią? Dlaczego nie?
Ależ to się wszystko ułożyło. Wydawało się, no, że to zagranie od Mazura nie przyniesie pozytywów. No, ta piłka dość, tak, nie było najlepsze, ta piłka
Ono nie było najlepsze. Sumarycznie z gry, z meczu, ten remis w pełni zasłużony.
Koniec spotkania, więc Chrobry ma swoje, Chrobry ma upragniony punkt, tyle mu do szczęścia było potrzebne i to ma bohaterem Mateusz Lewandowski, który trafił na 2-2 w 87 minucie.